Dodawanie pojazdów. Samochód w firmie to podstawowe narzędzie pracy większości przedsiębiorców. inFakt możesz dodać zarówno pojazd osobowy, jak i ciężarowy oraz dodawać koszty związane z używaniem pojazdów, jak na przykład koszt zakupu paliwa. Aby odliczać koszty związane z pojazdem, w tym jego zakup oraz koszty paliwa, z zakładki Koszty wybierz pozycję Pojazdy. Następnie kliknij na jeden z linków dotyczący pojazdu osobowego lub ciężarowego. Kliknij w Dodaj posiadany pojazd lub Dodaj zakup pojazdu. W naszym przypadku zaprezentujemy dodawanie zakupu nowego pojazdu osobowego. W tym celu kliknij opcję Dodaj zakup pojazdu osobowego. Wybierz rodzaj dokumentu, na podstawie którego dokonałeś zakupu samochodu. Wpisz numer faktury. Dodaj nowego sprzedawcę, jeżeli nie posiadasz go w bazie sprzedawców, lub wybierz z listy dodanego wcześniej sprzedawcę. Następnie z okna Terminy wybierz datę wystawienia faktury za nabyty pojazd, datę otrzymania oraz termin jej płatności. W oknie Dane pojazdu wpisz nazwę pojazdu, numer rejestracyjny, datę rejestracji oraz rodzaj dysponowania. W opcji Rodzaj dysponowania wybierz firmowy, jeśli samochód został zakupiony na firmę, lub leasing, jeśli jest używany w ramach leasingu. W przypadku wybrania samochodu firmowego musisz dodać jeszcze metodę amortyzacji. Jeżeli zakupiłeś samochód, który był wcześniej używany przez minimum sześć miesięcy, to zaznacz opcję Samochód wcześniej używany. Stawka amortyzacji zmieni się na czterdziestoprocentową. W naszym przypadku dodawany pojazd jest nowy, dlatego stawka amortyzacyjna pozostanie dwudziestoprocentowa. Opcja Samochód wcześniej używany została w tym przypadku niezaznaczona. W oknie Koszty wprowadź wartość zakupionego pojazdu. Następnie w oknie Koszty rejestracji wpisz kwotę, którą zapłaciłeś w związku z rejestracją samochodu. Na sam koniec kliknij w przycisk Zapisz. Pojazd został poprawnie dodany.